Coraz więcej osób w Polsce stosuje testosteron podskórnie i zaraz powiem Ci dlaczego. Zanim zaczniemy, zostaw serduszko i obserwację, aby szerzyć wiedzę dalej i lecimy z tematem. Bardzo często można spotkać się z rozpiskami lekarzy, którzy bazują na wiedzy z lat 70., gdzie masz podawanie testosteronu raz na tydzień, 2 tygodnie lub czasem nawet co 3. To u dużej części osób będzie powodować skutki uboczne nie tylko jeżeli chodzi o wahania stężeń, ale także jeżeli chodzi o poziom hematokrytu, czyli gęstości krwi, jak i wzrostu estradiolu, który nie byłby tak wysoki, jakby to było dobrze rozplanowane. W microdosingu, który swoją drogą jest bardzo popularny od wielu lat w USA, droga podania i ogólnie schemat jest troszeczkę inny. Chodzi tutaj o bardzo małe dawki, ale często. Niektórzy nawet stosują codziennie lub co drugi dzień, więc można powiedzieć, że te iniekcje są bardzo częste w porównaniu do domięśniowych. Natomiast różnica tego, że jest to podawane podskórnie, robi dużą różnicę u wielu osób, które na przykład nie potrafią same zrobić sobie iniekcji. Zarówno badania, jak i praktyka z pacjentami pokazuje jasno, że microdosing powoduje mniejsze zagęszczenie krwi, brak huśtawek nastroju i mamy cały czas stabilne poziomy testosteronu bez pików niepotrzebnych, które są wysoko, a które pobudzają szpik kostny do tej gęstości krwi. Warto także zaznaczyć, że microdosing nie nadaje się na cykle, tylko głównie na terapię zastępczą i lekarz dobiera dawkę indywidualnie i u każdego będzie to inaczej, natomiast najczęstszy schemat to jest podawanie co 2 dni.